Mateusz Kowalczyk po odejściu z Ł K S-u do duńskiego Brøndby, no w Danii tak naprawdę przepadł, ale w ostatnim czasie wrócił do G K S-u Katowice, no i na polskich boiskach znowu wrócił do dawnej dyspozycji. W trakcie minionego weekendu trafił do bramki Rakowa Częstochowa. G K S pokonał jednego z kandydatów do tytułu mistrza Polski, a Kowalczyk przyczynił się do tego właśnie tą zdobytą bramką. No i w tym odcinku wyjaśnię wam, jak to się stało, że Kowalczyk wrócił do dobrej dyspozycji. Także przypomnę występy tego piłkarza w barwach Ł K S-u, w jakich okolicznościach ten piłkarz do Łodzi trafił. No i może tutaj niestety dla niektórych zaczniemy od Krzysztofa Przytuły, który oczywiście, to też wiemy, no w Łodzi jest oceniany dwojako. Niektórzy podkreślają jego udane transfery, niektórzy zwracają uwagę na to, no że jednak takimi transferami jak Rygaard czy Ricardinho nie popisał się jako dyrektor sportowy Ł K S-u Krzysztof Przytuła. To jest oczywiście zrozumiałe, bo to była w Ł K S-ie postać bardzo polaryzująca środowisko, wobec której nie można było przejść obojętnie, no ale na pewno też nie można przejść obojętnie wobec tego, że Krzysztof Przytuła to właśnie on sprowadził do Ł K S-u Mateusza Kowalczyka. No i tu trzeba sobie jasno powiedzieć, że Przytuła miał oko do młodych piłkarzy, to on też ściągnął, chociażby wypatrzył w Zduńskiej Woli Antoniego Młynarczyka, pomógł Aleksandrowi Bobkowi i tak dalej, ale to właśnie też Mateusz Kowalczyk, to jest, można powiedzieć, dzieło Krzysztofa Przytuły, no który właśnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku namówił młodego piłkarza Ząbkowi Ząbki do trafienia do Ł K S-u, ale to nie była rzecz oczywista, bo jak podkreślał Krzysztof Przytuła, w zasadzie Kowalczyk w tamtym momencie był już jedną nogą, jedną nogą właśnie w Jagiellonii Białystok w klubie Ekstraklasy. Ostatecznie to Przytuła namówił i wygrał tę rywalizację z Jagiellonią Białystok, no i właśnie Kowalczyk w lecie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jako siedemnastolatek został piłkarzem łódzkiego klubu sportowego. Początkowo występował w rezerwach, no ale kilka miesięcy po tym, jak trafił do Łodzi, zadebiutował w pierwszej drużynie na poziomie pierwszej ligi. Tak właśnie pozyskanie Kowalczyka do Ł K S-u wspominał Krzysztof Przytuła w rozmowie z przeglądem sportowym Onet. On był już w Jagiellonii, wydaje mi się, że nawet na treningach z pierwszą drużyną. Bardzo chciał go Sławek Kopczewski, wtedy odpowiadający za młodzież w Białymstoku. Już niby porozumieli się z Ząbkowią, ale przekonałem Mateusza, rodziców i jego opiekuna Marcina Korkucia do Ł K S-u. Tak wspominał to Krzysztof Przytuła. No i na pewno to był pewnie jeden z najlepszych transferów Ł K S-u w ostatnich latach, gdzie też Przytuła podkreślał, że nikt mu nie podpowiedział tego piłkarza, ani żaden agent, ani znajomy scout czy coś takiego, nie, po prostu on sam go wypatrzył, no i ostatecznie wygrał rywalizację z klubem Ekstraklasy o tego piłkarza, a to, a to przecież wcale nie było takie oczywiste, no bo jednak Ł K S w tamtym czasie grał w pierwszej lidze, Jagiellonia w Ekstraklasie, ale widocznie projekt Ł K S-u, ta filozofia, też to, ta opinia, że Ł K S dobrze współpracuje z młodzieżą, no i chociażby ten ośrodek treningowy przy ulicy Minerskiej, dobra baza, dobre warunki do trenowania przekonały Kowalczyka do tego, żeby wybrać Ł K S i podpisać kontrakt z dwukrotnym mistrzem Polski. Tak jak wspomniałem, początkowo Kowalczyk występował w drugiej drużynie Ł K S-u, w barwach której jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku rozegrał piętnaście meczów, strzelił jednego gola i zanotował jedną asystę, ale już właśnie w zimie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Kowalczyk został przesunięty do pierwszej drużyny łódzkiego klubu sportowego.
No i właśnie w pierwszej drużynie Ł K S-u zadebiutował w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przeciwko G K S-owi Jastrzębie. No trzeba sobie jasno powiedzieć, że w tamtym czasie też Ł K S nie radził sobie dobrze, bo generalnie cała ta kampania dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa została zakończona przez Ł K S na rozczarowującym dopiero dziesiątym miejscu w pierwszej lidze. Nie pomogły tu problemy finansowe i tak dalej, no ale właśnie w obliczu tych problemów finansowych Ł K S był zmuszony w tamtym czasie mocno postawić na tych młodych Polaków, młodych chłopaków z akademii albo po prostu z rezerw tego klubu. No i jednym z piłkarzy, który właśnie na tej zasadzie otrzymał szansę w seniorskiej drużynie Ł K S-u, był Mateusz Kowalczyk. Ostatecznie popularny Kowal właśnie w sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa w pierwszej drużynie Ł K S-u rozegrał nieco ponad dwieście minut, czyli naprawdę mało. Jedyny raz, gdy wystąpił w podstawowym składzie, no to w jednej z ostatnich kolejek tamtego sezonu, gdy Ł K S mierzył się na wyjeździe z Arką Gdynia. Co ciekawe, Kowalczyk wystąpił na nietypowej dla siebie pozycji lewoskrzydłowego, no ale właśnie też Kowalczyk szczególnie nie wypalił, został zmieniony już po pierwszej połowie. Ł K S przegrał tamto spotkanie zero do dwóch, no i jednak no pokrzyżował sobie te plany, jeśli chodzi o awans do barażu Ekstraklasy w tamtym sezonie pierwszej ligi. Wszystko zmieniło się jednak po powrocie Kazimierza Moskala do Ł K S-u, no bo Ł K S miał w tamtym czasie olbrzymie problemy finansowe i też sportowe, bo już wspominałem o tym dopiero dziesiątym miejscu, no ale właśnie Kazimierz Moskal miał to odratować, no i trzeba sobie jasno powiedzieć, że to właśnie Moskal w mocnym stopniu postawił na Mateusza Kowalczyka, zobaczył coś w tym piłkarzu, no i faktycznie na tego Mateusza Kowalczyka mocno stawiał, nawet czasami kosztem bardziej doświadczonych zawodników, no bo pamiętamy, że o ile jeszcze jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zazwyczaj było tak, że grał Kowalczyk, Trąbka, może Dawid Kort, może też Władysław Ochrończuk, no ale wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdy widział, że Mateusz Kowalczyk prezentuje się o wiele lepiej od bardziej doświadczonego Dawida Korta, no to Kazimierz Moskal nie miał skrupułów, żeby na tego Kowalczyka stawiać. Kort miał większe doświadczenie na poziomie ekstraklasy i tak dalej, ale po prostu Kowalczyk już w tamtym momencie był lepszym piłkarzem, więcej dającym Ł K S-owi od Dawida Korta. No i to też jest taka sytuacja, gdzie Kazimierz Moskal jasno pokazał, że oczywiście to może nie jest trener, który wystawia po dziesięciu młodzieżowców w podstawowym składzie, ale jeśli widzi, że młody polski piłkarz prezentuje się od bardziej doświadczonego rutyniarza, no to Kazimierz Moskal nie miał właśnie skrupułów, problemów z tym, żeby na Mateusza Kowalczyka postawić, a on naprawdę temu trenerowi wynagrodził to rozumowanie, te decyzje, bo to też warto dodać, że to właśnie Mateusz Kowalczyk zdobył pierwszego gola na Stadionie Króla. Chodzi mi oczywiście o, o ten obiekt, który został otwarty w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale pamiętamy, że te pierwsze mecze Ł K S-u na nowym obiekcie no były fatalne. Porażka w meczu inauguracyjnym Stadionu Króla zero do jednego z Chrobrym Głogów, potem pierwsze derby Łodzi na nowym stadionie też przegrane zero do jednego z Widzewem, no ale na szczęście w lecie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Ł K S wygrał pierwsze spotkanie na Stadionie Króla, a co za tym idzie zdobył pierwsze bramki na tym stadionie. Łodzianie pokonali dwa do jednego w trzeciej kolejce ligowej Skrę Częstochowa, a pierwszą bramkę dla Ł K S-u tego dnia i pierwszą bramkę w ogóle zdobył Mateusz Kowalczyk. Wykorzystał dobry pressing, dobre wyjście do przodu po stronie Bartosza Szeligi. Skrzydłowy zagrał piłkę na środek pola karnego, gdzie ustawiony był Mateusz Kowalczyk, no i wykorzystał to podanie bardziej doświadczonego partnera. Ł K S objął prowadzenie w tamtym meczu, no i ostatecznie wygrał dwa do jednego. No i generalnie to wejście Kowalczyka, jeśli chodzi o zdobywane bramki, było naprawdę mocne, bo w pierwszych ośmiu meczach tamtego sezonu Kowalczyk zanotował trzy trafienia i faktycznie jak na środkowego pomocnika był to piłkarz bardzo konkretny, bardzo też efektywny i efektowny, bo na pewno piłkarz, który miał fajne zagrania i tak dalej, ale też jak po prostu jak na środkowego pomocnika był bardzo konkretny, bardzo skuteczny, dawał dużo goli i dużo asyst, co było naprawdę istotne, jeśli chodzi o łódzki klub sportowy. I na pewno ta druga linia, która na wiosnę dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wyglądała tak, czyli Michał Mokrzycki, przed nimi Michał Trąbka i Mateusz Kowalczyk, no to spokojnie można powiedzieć, że, że to był najmocniejszy środek pola w tamtym sezonie pierwszej ligi, no i na pewno właśnie ta druga linia, ta formacja sprawiła, że Ł K S wygrał całe rozgrywki, wrócił po trzech latach przerwy do Ekstraklasy, no i tutaj duży fundament, dużą cegiełkę dołożył Mateusz Kowalczyk, który ostatecznie w tamtym sezonie rozegrał dwadzieścia siedem meczów, zanotował sześć trafień, do których dołożył cztery asysty. No i wydaje się, że z tych sześciu goli w tamtym sezonie najcenniejsza bramka, najcenniejsze trafienie Mateusza Kowalczyka było to z trzydziestej trzeciej przedostatniej kolejki pierwszej ligi. Ł K S przegrywał na stadionie Gdyni też z Arką Gdynia, no czyli z tym rywalem, gdzie Kowalczyk no, po raz pierwszy zagrał w podstawowym składzie Ł K S-u. Ł K S przegrywał w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z Arką Gdynia zero do jednego. Potem jeszcze był rzut karny Huberta Adamczyka, ale obroniony przez Aleksandra Bobka. ŁKS-iacy mogli przypieczętować w tamtym meczu awans do Ekstraklasy i to faktycznie się wydarzyło, bo w osiemdziesiątej czwartej minucie na sześć minut przed końcem podstawowego czasu gry podanie Kelechukwu i Betortiego z lewej strony do środka. Mateusz Kowalczyk silny, precyzyjny, ale też płaski strzał zza pola karnego, no i bramka na jeden do jednego dla Ł K S-u. Jak się okazało, Arka już nie zdołała wrócić do tamtego meczu, Ł K S zremisował jeden do jednego, no i przypieczętował ten powrót do Ekstraklasy i na pewno to był wielki moment dla każdego piłkarza Ł K S-u, też dla każdego kibica Ł K S-u, ale zwłaszcza dla Mateusza Kowalczyka, który no tą bramką dobrze spuentował naprawdę bardzo dobry tamten sezon, jeśli chodzi o łódzki klub sportowy w wykonaniu Mateusza Kowalczyka. Do tego też wartość tego piłkarza podbiły Mistrzostwa Europy do lat dziewiętnastu, gdzie Polska ostatecznie nie wyszła z grupy, no ale Kowalczyk wystąpił w wszystkich trzech spotkaniach, między innymi z Włochami, do tego zdobył bramkę w spotkaniu z Bośnią i Hercegowiną, więc na pewno te występy na arenie międzynarodowej także podbudowały nazwisko i wartość tego piłkarza w tamtym okresie. Dlatego no w letnim oknie transferowym naprawdę sporo klubów zainteresowało się tym piłkarzem. Jak mówił Tomasz Salski, była oferta z Rakowa Częstochowa, było zainteresowanie Górnika Zabrze, chociaż tu nie brane do końca poważnie przez Ł K S i piłkarza, ale ostatecznie zawodnik trafił za granicę do duńskiego Brøndby Kopenhaga, jednego z największych duńskich, pewnie też skandynawskich klubów. No i tutaj pomogły znajomości rodziny Platek, która w tamtym czasie jeszcze interesowała się Ł K S-em.
Platkowie znali się z Dawidem Blitzerem, czyli amerykańskim właścicielem Brøndby, no i między innymi dzięki tej znajomości doszło do wytransferowania Mateusza Kowalczyka do Brøndby za ponad milion euro, jak podaje Transfermarkt. Natomiast Janusz Dziedzic, czyli ówczesny dyrektor L K S-u, mówił w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w rozmowie z Łódzkim Sportem: mogę zdradzić, że takiego transferu w historii pierwszej ligi nie było. Zawodnik odszedł z pierwszoligowca do mocnego europejskiego klubu za bardzo dobre pieniądze, więc faktycznie jak na standardy pierwszej ligi L K S zarobił sporo na tamtej transakcji. Oczywiście z perspektywy czasu możemy żałować, że Kowalczyk nie został w L K S-ie i nie zebrał szlifów na poziomie ekstraklasy, bo to też warto zaznaczyć, że jednak L K S mocno odczuł odejście tego zawodnika, bo w sumie cały sezon dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery był pod znakiem właśnie szukania tego zastępstwa dla Mateusza Kowalczyka. Angel Hoti był za mało zwrotny, Dani Ramirez próbował, no ale jednak właśnie po tym odejściu Kowalczyka nie było równowagi, bo Dani Ramirez grał fajnie, okej, też bardziej wracał do defensywy, był Mokrzycki, no ale brakowało tego trzeciego ogniwa, gdzie ani Hoti, ani Thiago Seixas, ani Adrian Małachowski, ani Mieszko Lorenz nie wypalili, no i tutaj L K S no bardzo mocno odczuł odejście Mateusza Kowalczyka. Oczywiście nie ma gwarancji, że z tym piłkarzem L K S by został w Ekstraklasie, może też by spadł, ale na pewno by zdobył więcej punktów i na pewno ta gra w środku pola L K S-u byłaby bardziej zbilansowana, zbalansowana i po prostu to wszystko wyglądałoby lepiej, a tak ten środek pola L K S-u no bardzo mocno ucierpiał na odejściu tego utalentowanego zawodnika. Kowalczyk też nie poradził sobie najlepiej w Brøndby, bo w pierwszej drużynie tego klubu w całym poprzednim sezonie rozegrał tylko trzy mecze, łącznie czterdzieści siedem minut, no i można powiedzieć, że i można powiedzieć, że kompletnie przepadł ten zawodnik właśnie w tym klubie, chociaż Mateusz Kowalczyk też patrzy na to inaczej, bo on mówił tak w rozmowie z portalem Transfery Info: mimo że nie grałem, to uważam, że jestem dojrzalszy i wiele się nauczyłem. Od zawodników na miejscu mogłem czerpać garściami, nie zmieniłbym decyzji i zostanę przy takim zdaniu, no i coś w tym faktycznie może być, bo chociażby szatnię właśnie w barwach Brøndby w tym okresie Kowalczyk dzielił z takim Danielem Wasem, czyli Duńczykiem, który grał w Walencji, w Atletico Madryt, łącznie na poziomie La Ligi hiszpańskiej Ekstraklasy rozegrał ponad dwieście spotkań, no i na pewno w tym roku Kowalczyk zebrał to doświadczenie, chociaż nie ma co ukrywać, że na pewno rok kompletnego braku gry dla tak młodego zawodnika, no to jednak no był duży problem dla Mateusza Kowalczyka, no i trochę się odbił od zagranicy Kowalczyk, trochę przepadł i no tak na pewno było, jeśli chodzi o tego piłkarza, że to jeszcze nie był zawodnik widocznie gotowy na grę w tak renomowanym klubie. Ostatecznie jednak Kowalczyk odrodził się w G K S-ie Katowice. To beniaminek tego sezonu Ekstraklasy, który radzi sobie naprawdę dobrze, ma dużą przewagę nad strefą spadkową i po tych kilkunastu kolejkach, po dwudziestu kolejkach Ekstraklasy zajmuje miejsce w środku tabeli. Na pewno ważnym ogniwem jest Mateusz Kowalczyk, który jak na razie rozegrał osiemnaście meczów, strzelił trzy gole i zanotował dwie asysty.
Ładną bramkę i też bardzo ważną zdobył właśnie w ostatnim weekendzie, w ostatniej kolejce z Rakowem Częstochowa. G K S wygrał na stadionie Mistrza Polski z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dwa do jednego. Jedno z dwóch trafień dla G K S-u zanotował właśnie Mateusz Kowalczyk, no ale też w innych statystykach Kowalczyk wygląda bardzo dobrze, no bo na przykład jeśli chodzi o wygrane pojedynki, to trzy, jeśli chodzi o Mateusza Kowalczyka, to jest drugi w G K S-ie Katowice i dziewiąty w całej lidze, więc to bardzo dobry wynik, gdy mówimy o tym zawodniku. No i też we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Kowalczyk został powołany do seniorskiej reprezentacji Polski przez selekcjonera Michała Probierza. Ostatecznie nie rozegrał choćby minuty, no ale jednak trenował, no i był na zgrupowaniu z takimi piłkarzami właśnie jak Robert, jak Robert Lewandowski czy Piotr Zieliński, więc tutaj na pewno duża nobilitacja dla Mateusza Kowalczyka, no i pokazanie, że selekcjoner widzi tego piłkarza, że jeśli Kowalczyk będzie występował i, i grał dobrze, no to nawet będzie otrzymywał te powołania z polskiej ekstraklasy, więc na pewno trzeba sobie jasno powiedzieć, że Kowalczyk odrodził się w G K S-ie Katowice, no i zobaczymy, kto wie, być może po tym roku spędzonym w Katowicach na poziomie ekstraklasy Kowalczyk okrzepnie i faktycznie za te pół roku w kolejnym sezonie stanie się już podstawową, istotną postacią Brøndby, a jeśli nie, no to na pewno w Polsce nie będzie brakowało chętnych na tego piłkarza. No raczej Kowalczyk jest już poza zasięgiem Ł K S-u, chociaż kto wie, może za kilka, kilkanaście lat w końcówce kariery tego piłkarza jeszcze na Aleję Unii dwa Kowalczyk wróci, bo na pewno, mimo że on, jeśli chodzi o taki pełny sezon, no to w Ł K S-ie rozegrał tylko jeden, dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, to na pewno, no może to odejście, bo to wiecie, no jednak była różna, różna narracja, że czemu tak młody piłkarz odchodzi tak szybko, że dlaczego nie chce pomóc Ł K S-owi utrzymać się w Ekstraklasie. Natomiast na pewno wydaje mi się, że większość kibiców Ł K S-u wspomina naprawdę pozytywnie tego piłkarza i ja osobiście bym powrót jeszcze kiedyś Mateusza Kowalczyka do Ł K S-u zobaczył, ale na pewno na dzisiaj Kowalczyk myśli o tym, żeby utrzymać się z G K S-em Katowice w Ekstraklasie, a potem powalczyć o pierwszy skład w Brøndby, gdzie życzę na pewno temu piłkarzowi, żeby faktycznie tak się stało, bo to też będzie dla innych klubów dobry sygnał, że warto kupować od tego Ł K S-u, bo naprawdę można dostać ciekawego piłkarza właśnie pokroju Mateusza Kowalczyka, więc na pewno sukcesy Mateusza Kowalczyka to będzie dobra informacja dla Akademii i renomy Ł K S-u na rynku transferowym. A jeśli chcielibyście posłuchać o innym piłkarzu, który po odejściu z Ł K S-u robi furorę w innym klubie, w tym wypadku zagranicznym, to zachęcam do obejrzenia filmu, który już teraz pokazuje się na środku waszego ekranu. Tutaj przedstawiłem historię, gdzie były napastnik Ł K S-u strzelił gola pogromcy Realu Madryt z tego sezonu Ligi Mistrzów, więc zachęcam do obejrzenia tego filmu i zapoznania się z tą zwariowaną, absurdalną historią byłego piłkarza Ł K S-u. Zapraszam do oglądania.